Cześć, witam w dwudziestym czwartym odcinku Historii winylem pisanej. Dzisiaj pojawi nam się Jezus, szatańskie nuty i podwodna historia. Zapraszam. Witam ponownie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest debiutancka i jedyna płyta zespołu Klaus Mitffoch. Nagrywana była w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, wyszła albo jeszcze w osiemdziesiątym czwartym, albo już w osiemdziesiątym piątym, zależy, które źródła podają. W tym odcinku postanowiłem wprowadzić dodatkowy element, jeśli chodzi o jego treść, a mianowicie parę słów powiedzieć jednak o tym, skąd czerpię informacje. Tak się składa, że akurat Lech Janerka i Klaus Mitffoch nie doczekali się żadnej oficjalnej ani nieoficjalnej biografii, więc w dużej mierze bazowałem na wywiadach z Lechem Janerką, zarówno tych nagranych, jak i tych, y, gdzieś tam opublikowanych. Linki do tych, y, wywiadów zostawiam w opisie pod filmem. Natomiast jedną z takich, takich nieoczywistych miejsc, gdzie znalazłem informacje potwierdzające właściwie to, o czym słyszałem w wywiadach, czy czytałem, to jest, y, wkładka, no taka notka biograficzna do, dodana do płyty D V D z koncertem Lecha Janerki, który to koncert został nagrany w ramach projektu Najmniejszy Koncert Świata. Tutaj faktycznie Leszek Gnoiński dość zwarcie, ale ciekawie opisał historię Klausa Mitffocha i Lecha Janerki. Natomiast zarówno w tym odcinku, jak i w każdym poprzednim korzystałem z tej oto cegły. Jan Skaradziński, Konrad Wojciechowski, piosenka musi posiadać tekst i muzykę. To jest pozycja, w której dwaj autorzy wybrali dwieście piosenek, które według nich są reprezentatywne dla polskiego rocka z całej jego historii i każdą z tych piosenek opisują pod kątem muzyki, tekstu, historii powstania, historii powstania teledysku. I stąd rzeczywiście czerpię bardzo dużo ciekawostek dotyczących poszczególnych piosenek. I z tej pozycji korzystam właściwie co odcinek. Tak samo zresztą co odcinek zaglądam do tej pozycji. Tutaj znowu mamy Jan Skaradziński, ale też Leszek Gnoiński, Encyklopedia Polskiego Rocka. No, wydana w dwa tysiące szóstym roku, więc już czternastu ostatnich lat, lat brakuje, ale to też jest bardzo wartościowa pozycja, szczególnie jeżeli chcę sobie szybko przypomnieć, kiedy była wydana płyta, no chyba że właśnie są rozbieżności, albo w jakim składzie była nagrana, albo w jakie utwory zawierała. Informacje na temat muzyki, która w tym czasie była nagrywana na świecie, najczęściej, nie będę ukrywał, czerpię z Wikipedii. I to właśnie na podstawie Wikipedii mogę stwierdzić, że w roku osiemdziesiątym czwartym mieliśmy dwa bardzo ważne debiuty za oceanem, bo swoją, swoje pierwsze płyty wydali Bon Jovi i Red Hot Chili Peppers. Bon Jovi obok Van Halen to są właściwie dwa takie modelowe przykłady rocka stadionowego. Niektórzy złośliwie, złośliwie nazywają y, pudel rockiem, czyli takiego, takiego klasycznego formatu gitarowego, gdzie mamy rzeczywiście panów z burzą loków na głowie i, i bardzo taki kapiące to wszystko jest testosteronem. Przeciwieństwem do, do tego zespołu jest Red Hot Chili Peppers, czyli, czyli grupa, która zaczęła łączyć y, taką punkową energię, punkową bezkompromisowość z funkowym groove'em. Flea to jeden z najlepszych basistów w historii muzyki rozrywkowej w ogóle, a ich szczególnie pierwsze płyty to, był, to była zapowiedź właściwie tego, co się miało wydarzyć na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, czyli właśnie takiej, takiej mieszanki stylów, na podstawie której między innymi wyrósł grunge. I oczywiście Klausowi Mitffochowi dużo bliżej będzie do, do Red Hotów, głównie za sprawą tego punka, aczkolwiek tutaj też od razu podkreślam, że dla mnie punk, słowo punk nie oznacza konkretnie gatunku, w którym powstała dana, powstaje dana muzyka, ale też sposób myślenia o tej muzyce, podejścia do muzyki. Punk, czyli takie bardzo bezpośrednie, proste, energetyczne zwracanie się do słuchaczy. Kiedy myślę punk, to też zawsze gdzieś obok mam w głowie muzykę reggae, bo szczególnie na scenie polskiej to te dwie, dwie, dwa, dwa gatunki gdzieś tam się ze sobą mieszały, współgrały. I akurat w osiemdziesiątym czwartym roku wyszła płyta, która była najlepiej sprzedającą się płytą w historii muzyki reggae. Była to właściwie składanka Legends Boba Marleya and the Wailers i wyszła w nakładzie dwudziestu pięciu, sprzedała się właściwie w nakładzie dwudziestu pięciu milionów egzemplarzy. Klausowi Mitffochowi bliżej jednak jest do muzyki ska. Tutaj najbardziej znany przedstawiciel Madness miał już chyba na koncie swoją szóstą płytę Keep Moving. Z niej już nie, na niej już nie było tak dużych hitów, no nadal jednak byli na rynku. Drugi gatunek, którym gdzieś tam Klaus Mitffoch się po, poruszał, to była nowa fala. No to i w tym kontekście warto wspomnieć o płycie King Crimson, która była trzecią z tego kolorowego tryptyku, tym razem żółta, Three of the Perfect Pair, która kończy ten okres działalności King Crimson w latach osiemdziesiątych. No i z szacunku dla y, fascynacji Lecha Janerki trzeba powiedzieć, że też w osiemdziesiątym czwartym roku wyszła płyta Milk and Honey i była to płyta, na której zostały zebrane ostatnie przed śmiercią nagrania Johna Lennona i Yoko Ono. Dlaczego ten zespół, dlaczego ta płyta w moim zestawieniu? Magazyn muzyczny Jazz, podstawowe czasopismo muzyczne w latach osiemdziesiątych w Polsce, na podsumowaniu pierwszych trzydziestu lat polskiego rocka uznało to za najlepszą płytę tego trzydziestolecia. Tylko rock, podsumowując lata osiemdziesiąte, uznał, że to była najlepsza płyta tamtego okresu w Polsce. Natomiast teraz rock umieścił tą płytę wśród pięćdziesięciu najważniejszych płyt w historii polskiego rocka, pięćdziesięciu lat polskiego rocka. Bez względu na te wyróżnienia trzeba sobie powiedzieć, że pierwsza płyta Klausa Mitffocha, jeszcze raz pokazuję, to jest płyta, na której Bardzo sprawnie i skutecznie udało się połączyć taką nowofalową atmosferę, zimnofalowe brzmienia z punkową energią. To jest trochę tak jakby kontynuacja albo rozwinięcie myśli Republiki na pier- ich pierwszej płyty. Przy czym pierwsza płyta Republiki to jest płyta, która jest cała zimna, cała taka odrealniona i tworzy rzeczywiście nowy, nowy świat. Tutaj mamy ten współczesny muzyką świat, dużo bardziej takim energetycznym i też buntowniczym brzmieniem. Kiedy mówimy Klaus Mitffoch, to myślimy Lech Janerka i rzeczywiście z dzisiejszej perspektywy jest on postrzegany jako lider, aczkolwiek tutaj trzeba pamiętać, że on tym liderem tak naprawdę nie chciał być i to też trochę o to poszło i to było też przyczyną rozpadu zespołu. No ale rzeczywiście to on jest autorem tekstów i też jest pomysłodawcą większości kawałków. Janerka zaczął się interesować muzyką już w liceum i wtedy skomponował parę utworów, które co ciekawe ujrzały światło dzienne jakieś trzydzieści lat później w ramach płyty Plagiaty, która zresztą przy okazji jest ostatnią od piętnastu lat płytą Lecha Janerki z autorskim, z autorskim repertuarem. Natomiast w liceum dużo bardziej go interesowało, interesowało malarstwo, dużo, tego, dużo czasu temu poświęcał, zdawał na Akademię Sztuk Pięknych, no ale się nie dostał. Usłyszał, że, że właściwie nie ma potrzeby, żeby on tam studiował. Miał już też swoje pewne próby muzyczne, razem, nie wiem, czy to już była jego żona, czy jeszcze narzeczona, Bożena, cały czas aktualnie jego żona. Razem założyli duet, wystąpili w jakimś przeglądzie w festiwalu piosenki studenckiej, wykonali tam piosenkę Ta zabawa nie jest dla dziewczynek i ponieśli spektakularną porażkę. Co ciekawe, ta piosenka przetrwała i pojawi się na pierwszej płycie solowej Lecha Janerki. Natomiast te dwa, dwie porażki, czyli niedostanie się na Akademię Sztuk Pięknych i przepaść w, w konkursie, stwierdziły, sprawiły, że Janerka postanowił pójść do wojska. W wojsku trafił do orkiestry i tam zaczął grać na kontrabasie i był to jego pierwsze, pierwsza styczność z tym instrumentem. Kapela najczęściej grała w różnego rodzaju dancingach, kantynach dla wojskowych. Będąc w tej orkiestrze po raz pierwszy dostał honorarium za granie. Było to, była to taca z kieliszkami wódki, którą przysłał jakiś oficer. Nie, no, ponieważ on nie pił, to, to oddał kolegom. Zespół się rozwijał, ale ponieważ tam tego picia było coraz więcej, to stwierdził Janerka w pewnym momencie, że, że, mu to się, że mu to nie pasuje i ostatnie pół roku spędził na, już na zasadniczej służbie w koszarach. No i wtedy znowu wrócił do pisania piosenek, do komponowania i między innymi to właśnie z tego okresu pochodzi Muł Pancerny, jeden z utworów, które znalazły się na debiutanckiej płycie Klausa Mitffocha. Zespół Klaus Mitffoch powstał w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym.
Janerka założył go razem z Krzysztofem Pociechą i z Kazimierzem Syczem. I to właściwie Kazimierz Sycz, perkusista, był takim inspiratorem tego, tego całego przedsięwzięcia. Ważną datą był bodajże ósmego grudnia osiemdziesiątego roku, czyli śmierć, dzień śmierci Johna Lennona, bo wtedy też właśnie Janerka z Pociechą mieli do składu zgarnąć kolejnego gitarzystę, czyli Wiesława Mrozika. Pierwszy koncert jeszcze jako, nie jako Klaus Mitffoch, tylko jako serwis damski zagrali na weselu kolegi. No i to był też taki czas, kiedy szukali nazwy. Klaus Mitffoch wziął się od y, takiej zbitki Klaus z fochami. Wpadli na pomysł niemiecko brzmiącej nazwy trochę na przekór tendencjom. Przypomnę, że w Polsce jednak cały czas te niemieckie nazwy źle się kojarzyły. Jak już nazwali się Klaus Mitffoch, to na pytanie dziennikarzy, skąd taki pomysł, stwierdzali, że przecież pochodzą z Breslau. Breslau, czyli niemiecka nazwa Wrocławia. Wrocław przed wojną był w granicach trzeciej Rzeszy. No i są sponsorowani przez tamtejszych niemieckich ziomków. Pierwszy oficjalny koncert Klausa miał miejsce w roku osiemdziesiątym pierwszym w ramach imprezy Nowa Fala na Odrze. I tutaj doszło do zmiany perkusisty, bo właśnie jeden z organizatorów tego, tej imprezy, Marek Puchała, zastąpił Kazimierza Sycza. I w ten sposób zaczął się formować ten podstawowy, ten właściwy skład Klausa, aczkolwiek druga wersja tych wydarzeń mówi, że najpierw dołączył Puchała, a dopiero potem dołączył Mrozik. Także tutaj mamy dwie różne wersje. Tak czy inaczej w roku osiemdziesiątym pierwszym zawiązuje się ten pierwszy, ten właściwie klasyczny, podstawowy skład Klausa Mitffocha. Na początku to całe granie traktowali jako zabawę, mieli próby w łazience, mieli próby w piwnicy, no ale w pewnym momencie stwierdzili, że gdzieś by zagrali na zewnątrz. I był taki klub Indeks we Wrocławiu, gdzie można było podpiąć się pod, pod wzmacniacze i zagrać swoje numery. No i przyszli do klubu, zaczęli grać. Publiczność była pod takim wrażeniem, że stwierdzili, że faktycznie może to, co robią, mają sens i może warto o tym pomyśleć poważnie. No ale Janerka tak naprawdę na tamtym etapie miał już żonę, miał już dwójkę dzieci i miał brata w Stanach Zjednoczonych, który go tam próbował ściągnąć. I tak naprawdę zdecydowali się wyjechać. Posprzedawali już wszystko, co mieli zostawić tu w Polsce, mieli już kupować bilety, ale drugi brat Janerki poprosił go, żeby przesunął termin wylotu jakieś dwa tygodnie, ponieważ bierze ślub i bardzo chciał, żeby oni byli i na ślubie, i na weselu. Ten ślub i wesele były w, z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. I jak łatwo sobie się domyślić, po trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku wyjazd do Stanów Zjednoczonych był po prostu niemożliwy.
I tutaj właściwie chyba mamy jedyny przypadek pozytywny, kiedy to stan wojenny pozytywnie wpłynął na historię polskiego rocka, bo dzięki temu Janerka został i zaczął dalej i kontynuował granie. Gdyby wyjechał do Stanów, prawdopodobnie już by nie wrócił. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim wzięli udział w ogólnopolskim turnieju młodych talentów. I to był chyba najważniejszy, najważniejszy występ w ich, w ich życiu, ponieważ sukces na tym festiwalu właściwie spowodował, że, że zaistnieli też fonograficznie. Co ciekawe, sukces na tym festiwalu oznaczał drugie miejsce, dlatego że komisja stwierdziła, że poziom był na tyle niski, że nikomu tego pierwszego miejsca nie przyznano. Natomiast profity z występu i z tego sukcesu były jednak dosyć spore. Po pierwsze, przedstawiciele z Tonpressu, którzy byli w jury, bodajże Marek Proniewicz dokładnie był w jury konkursu, zaproponował Klausowi, że wyda im pierwszy singiel. Po tym turnieju otrzymali profesjonalne instrumenty, jak się później okazało, tylko na czas grania w Klausie Mitffochu. No i też na fali tego sukcesu w tym turnieju mogli wystąpić na Torwarze jako support zespołu Republika. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci to też moment, w którym muzycy Klausa Mitffocha decydują się porzucić dotychczasowe zajęcia i zająć się wyłącznie muzyką. Janerka miał już wtedy prawie trzydzieści lat, żonę, dwójkę dzieci i tak jak sam wspomina, całkiem dobrze płatną pracę fotografa w urzędzie. W związku z tym była to dla niego dosyć, no, odważna decyzja, no ale najwyraźniej te sukcesy, które, które, które odnieśli, dały im skrzydeł i dały im wiarę w to, co, w to, co robili. W tej pierwszej sesji tonpressowskiej nagrali cztery utwory, w tym swój największy przebój Jezu jak się cieszę, ale to nie te dwa, to nie ten utwór znalazł się na pierwszym singlu. Janerka tłumaczy, że po prostu był zbyt frywolny. Pierwszy singiel to Śmielej i Ogniowe strzelby. Natomiast Jezu jak się cieszę pojawi się na drugim singlu obok Ogłowy. Co ciekawe, ten największy przebój Janerka skomponował w sumie dość szybko, od niechcenia w domu. Siedział sobie na kanapie, brzdąkał na gitarze. Kiedy ten numer skomponował, postanowił pochwalić się żonie i koleżance, która akurat u niej była. Kiedy wykonał im ten numer na gitarę i głos, to zaczęły się troszeczkę z niego nawet śmiać, uznały, że to taka partita. Partita to był zespół wokalny, taki popowy polski i porównanie twórczości Janerki do Partity to raczej był dosyć gruby przytyk. No ale kiedy Janerka przy-, przyniósł ten utwór na próbę, chłopakom się spodobał, bardzo szybko zrobili aranż, co prawda było ich wtedy trzech, ponieważ Pociecha był w szpitalu, ale kiedy tylko usłyszał, że jest nowy numer, od razu ozdrowiał. Na drugi dzień przyszedł na próbę, dograł swoją partię i w ten sposób powstał najbardziej znany, najbardziej przebojowy kawałek nie tylko dla, w, w historii Klausa Mitffocha, ale w ogóle w historii polskiego rocka, szczególnie tej z lat osiemdziesiątych.
Do Jezu jak się cieszę powstał teledysk. Początkowo scenarzystami tego teledysku mieli być panowie, którzy prowadzili wtedy dość popularny program w telewizji polskiej, czyli Jarmark. Byli to Wojciech Pijanowski, Włodzimierz Ziętarski i Krzysztof Szewczyk. I oni rzeczywiście w stylu swojego programu zaczęli wymyślać taki scenariusz, że muzycy będą udawać mechaników samochodowych, którym nagle odmienia się los, pojawiają się luksusy, pojawiają się dziewczyny wokół. Oczywiście muzykom się ten pomysł kompletnie nie spodobał i zaczęli wymyślać sami jakieś absurdalne scenki, które z kolei spodobały się panu z Jarmarku. W efekcie teledysk to jest zestaw różnego rodzaju irracjonalnych sytuacji z graniem w szachy na suficie. Zresztą ta scena z szachami, w ogóle te wszystkie sceny grane w mieszkaniu to są grane w mieszkaniu Janerki. Aczkolwiek muzycy nie byli zadowoleni z tego teledysku, gdyż też opera, ten montażysta tak to pociął, że właściwie te pomysły straciły trochę sens. No ale dość częsta emisja tego, tego teledysku spowodowała, że Klaus Mitffoch się zrobił, zrobił bardzo popularny i muzycy byli rozpoznawani na ulicy.
Jezu, jak ja lubię, jak ja bardzo lubię, chyba tak nie umie lubić nikt. Lubię się zaszywać, lubię nadużywać, szukam wciąż okazji i je mam. I pięknie jest, nieskromnie bardzo jest, kiedy mija.